Teraz będzie tak zwana szybka jętka do łowienia ryb, także zaczynamy od razu w tempie. Jak ktoś chce się bawić, to niech się bawi tak jak poprzednio, jest damzelem, proszę bardzo, więc na pewno będzie inaczej ułożenie skrzydeł, ale te same zasady, czy też z Daddy Long Legs, też z jętką, ale do góry skrzydła i krótsze nóżki, no to wszystko macie już pokazane, ale my tutaj jedziemy ekspresowo, bo jednak jętka to jętka. No to mamy ten nasz ogon, pamiętacie? Jest, o proszę. I przymierzamy, no to jest raz, półtory długości zawsze daje, czyli on jest za długi, więc go ciach, no niestety, ale to jest dobra metoda, bo po prostu no, nie może być za długi ten ogonek, bo on nam będzie psuł całą muchę, pracę muchy, jak będzie za duży. On ma wspierać całą konstrukcję na powierzchni wody i ma imitować jętkę. Także to jest wszystko tak zrobione, żeby to miało sens. Także go przywiązujemy. No z przywiązaniem może być trochę kłopotu, jak jest. O, tu go przesuwamy, zachowujemy łuk kolankowy. Pamiętajmy, że tutaj nie będzie głowy. Łapy tak samo jak w damzelu. Cyk, jest jedna łapa, druga łapa. No trzeba przyciąć. No to, to dobra, to się przytnie. Druga i już mamy przywiązane, czyli już mamy dwie łapy, to już to przycinam, żeby się nie bawić później. O, to wycinam wszystko i to przywiązuję. I warnisz troszeczkę, żeby to się trzymało. No. Teraz tak, bardzo cienkie paski czarne albo brązowe, jak to woli. Ja tutaj czarne, bo czarną nić, więc z boku, z boku, z boku, o, w ten sposób. Raz. Oczywiście w dół, pod skosem. No to tak i tak. O. Żeby to szło w dół. To musi iść z dołu do góry, pod tym kątem, w tym kierunku. No jest, no to ciach, jest, jest, tak, tak, przymierzamy, czy się dobrze składają. Nie, i jeszcze trzeba przywiązać do tyłu, w kierunku odwłoka, nici. Skontrolować to wszystko ładnie. No jest, dobra, no, no. Jest, dobrze, no. To jest tak. I teraz od góry coś cienkiego, ale też cienkiego. Też cienki jakiś paseczek od góry, robiący nam. O. I tutaj. A może damy dla odmiany brązowego, bo to jednak ładniej będzie wyglądało. Jętka bardziej z brązowym. W parze żółty z brązowym niż czarny, no. Robią czarne jętki też tam. Dobra jest, nieważne. Ważne, żeby to się wszystko jakoś nam, nam ułożyło. Cyk. I tutaj dajemy następną parę nóg.
Tu można już spokojnie drugą parę nóg dać. Dlaczego nie? Mogą być dłuższe na razie. I też jakoś tak pod spodem pianki czarnej. O! Żeby ona, to pianka separuje nam te nogi, ja się powtarzam, ale mówię to, bo nieraz ucząc ludzi dziesięć razy powtarzasz, oni dalej brną w te same błędy. Nie, że nie słuchają, tylko się po prostu przejmują wiązaniem i jak się spieszą, to potem są takie efekty. No. Dobrze, zdolni ludzie są, fajni, chcą się uczyć, to cieszy, ale słuchają, ale zapominają. No. W ferworze walki, ale nie dziwię się, no bo to zawsze ja sam zapominam, jak kiedyś wiązałem muchy i muszę wrócić do tego. Dobra, to wszystko nam jeszcze trzeba skontrować bliżej odwłoka w jednej linii. O! I już mamy sprawę załatwioną. Jest przewężenie, jest, fajnie. No, no to teraz jesteśmy w domu. To trzeba będzie teraz trochę dubbingu. Tutaj ostry dubbing, taki luźny bardziej, swoki. Jak widzicie, to się tak, żeby to włochate było. No to jest ważne, bo to włochatość to nam daje fajny efekt pływalności. Nie za dużo, to lepiej mniej niż więcej. I teraz trzeba będzie dać tutaj nam separatora. Ja to tak nazywam, separator pianka. No to go tutaj na, na krzyż. O, tu go chwytamy. Nogi idą na bok. O, prawidłowo. <laughs> I ciach go. Wiążemy jeden z jednej strony i drugi z drugiej strony. I teraz będzie dobrze. Bierzemy go, kolegę. Ja tam nie widzę, jak to wszystko wygląda, więc on musi iść górą. Nogi muszą iść na dół. O, tak jest. Tak jest. O, jest dobrze. No. Wszystko jest fajnie. No i cyk go. Wiążemy i obrywamy. On się tu już trzyma. Już go mamy. O, trzeba go dobrze związać, bo ucieka. O, tu go mamy już. Już to wszystko chowamy. Bo skrzydła nam tu przyjdą i to jest wszystko jak to nogi. Dobrze, no to jest za długa. No to ciach ją. To też za długa. Ciach ją. Nogi do przodu jeszcze przyjdą i jętał będzie jak ta lala. Trochę dubbingu za dużo. No to przyciąć. Tutaj wszystko. No to tak widać nogi, dubbing i góra. No to jest w ten sposób. Teraz jętka, no to jętka. No to ja tutaj do jętki wziąłem sobie pomarańczowe włókno. Tu są Trzy, trzy włókienka, jak widzicie. I robię pętelkę. No to jest najlepsze nogi, jakie można było wymyśleć. Ja gdzieś tam widziałem to lata temu jakiegoś genialnego człowieka, więc zapożyczyłem to i to jest świetne. No i jak widzicie, znowu jakieś trzy włókna, cztery możecie, ale próbować należy na mniejszej ilości. I tutaj supełek, tak, jest supełek i całość ściągamy w tym kierunku. O, te nasze niebieskie. I co robimy? No właśnie, znowu miłośnicy superglue. Moment, ja tu lakier. No niestety przed kamerą zawsze, ach, nieważne. No, lakier, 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 lakier. Może być superglue, ale to palce się kleją. I to sobie wszystko skręcam. I mam już nogę. A mogę ją poprawić jeszcze raz lakierem. Dla pewności. To jeszcze raz. Proszę bardzo. Piękna noga wychodzi. O. No. I to jest śliczna sprawa, bo to możecie sobie do różnych owadów. Tak jak tu widzicie, jest pięknie. No. Obcinam. Cyk w tej pozycji. Zabezpieczam może lakierem końcówkę albo troszeczkę superglue, ale nie szkodzi, jak będzie dobrze sklejone. I co tu można robić? Można to zginać już na lakierze, przyłożyć trochę lakieru, wyformować nogę, o, jakby ktoś chciał taką fajną nogę, o, to można w ten sposób i w ten sposób i już więcej materiałów, więcej materiału, no to więcej. No i jeszcze raz pociągnąć, żeby utrwalić kształt, ściągnąć nadmiar, bo to nie chodzi o to. I lakier nam wchodzi, czym rzadszy, tym lepszy. Można dwa razy pociągnąć. No i taka noga już jest super. No i do schnięcia i ona nam się będzie tak układała na wodzie, czy tak, czy siak. No ale jest piękna. No to jest grubsze, cieńsze. Staw kolanowy owada jest zrobiony. No to można tak się bawić po prostu z tymi owadami naszymi. I to będzie pod naszą jętkę ta nóżka. No. Także ona będzie miała, potem je przytniemy i tak dalej. No to to właśnie chciałem zamieścić na koniec filmu dla tych, którzy oglądają filmy do końca. Oczywiście sprzęt mi nawalił, więc miałem przerwę w międzyczasie. Jak już widzicie, związałem sobie skrzydełka tak jak osa, tak jak to, więc tutaj nie ma problemu. Tu ze skrzydełkami będzie problem jeden, ponieważ one będą musiały stać tak jak u jętki. Więc mamy jakieś rozwiązanie tego problemu w ten sposób.
Że, moment, gdzie jest noga? O, że to wszystko już teraz wiążemy, tylko tutaj będziemy piankę naciągać, naprężyć, to jest bardzo ważne. O, i przywiązać. I tu zostawić miejsce. I o co chodzi? Idziemy tu na piankę za skrzydłami, żeby je postawić. O! Raz, żeby je tutaj postawić i żeby one nam tutaj się ładnie prezentowały do góry. O! O, taki, taki jak widzicie, o! O! O, dwa razy nicią wiodącą wystarczy. To jest taka konstrukcyjna sprawa. I one nam tu do góry poszły. No i uciekamy z tym wszystkim pod i wiążemy tutaj. O! Zostawiamy ten kawałek, bo na razie go tu sobie trzymamy w ten sposób. No, może to nieładnie nam wygląda wszystko, ale i bierzemy teraz sobie troszeczkę warniszu, no bo żeby te skrzydełka jętki jakoś wyprofilować, to musimy to zrobić w ten sposób. O, tu i do góry. To wszystko warniszujemy. I z drugiej strony to samo robimy. Zalewamy po prostu. No. I do góry. No to niestety część będzie ich tutaj chwytamy i czekamy, aż zaschnie nam. No, typowe jętkowe skrzydła muszą być, więc tu warnisz nam to utrwali. Jak nie, to jeszcze raz i fajnie. O, a możecie nawet super glue tu dodać, jak chcecie. O, i to nam jętka się fajnie układa. Już jest. Nie za dużo, żeby nie zachlapać. Można to poprawić. Tą całą naszą konstrukcję z pianki i przywiązuję jeżynkę, o, mocno i owijam jeżynkę wokół naszego haczyka. Tu za oczkiem. Oczko jest grube, fajne, także tutaj będziemy sobie owijać. Jeszcze skrzydła mam do góry, trzeba będzie jeszcze raz je poprawić. No, taka zabawa. Jest od strony wiążącego i to jest najważniejsze. I moje filmy się właśnie tym różnią. Może te patenty nie są aż tak piękne, ale przyjdzie lato, już spokój, będę miał czas, wyjdę sobie na balkon, sobie powiążę fajnych much takich, żeby się pochwalić. To czemu nie? To już wtedy będzie Raj dla mnie, o. No i taka jętka do łowienia już jest gotowa. Skrzydła lekko przyćmione, takie paskowane, nóżki są tutaj, dwie pary, ponieważ tak mi wyszło, ale jeszcze jest jeżynka. No właśnie, no czyli ile mamy punktów podparcia muchy w wodzie? Ogonek, jeżynka i dodatkowe nóżki, czyli to wszystko będzie się chyba utrzymywało na wodzie. Zaraz to sprawdzimy. Proszę bardzo, sucha mucha tak się trzyma nam na wodzie ładnie, no to trzeba ją smarować. No niestety nóżki trzymają, wszystko się na filmie utrzymuje, także ona już sobie tutaj pływa i na pewno jakby się zrobiło dubbing C D C, to by bardziej ją wybiło. No niestety jętki, jętki na bazie pianki fajne są, no ale to trzeba po prostu już zrobić tylko ogon, troszkę dubbingu i mnóstwo jeżynki, bez wydziwiania z nogami jak tutaj i tak dalej. No ale jak ktoś lubi, no to widzicie, co się dzieje. No da się łowić, ale no niestety musi być ta mucha o, wysmarowana. No, w porównaniu z tymi moimi innymi. Dlatego zamiast jętki robię żółte ważki i one mi się, widzicie, o, inne rozłożenie, inaczej. No a spęd jętki też podobnie wygląda, także widzicie, no to jest fajna mucha, lepsza od naszej jętki. A każdej jętki. No i Dead Long Legs to jest mucha nie do pobicia, to możecie ją topić i tak dalej, zawsze się trzyma, nie wykłada się za bardzo na